Siema, witam w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się przewlekłym zmęczeniem. Co to jest przewlekłe zmęczenie? Moi drodzy, przewlekłe zmęczenie to, nie chcę powiedzieć jednostka chorobowa, bo to jeszcze nie jest jednostka chorobowa, ale naukowcy na całym świecie robią badania na temat tego, dlaczego nam się ciągle nie chce. Bo jest różnica między zmęczeniem, że byłem na siłowni, cały dzień byłem w pracy i jestem zmęczony, wyśpię się i rano jestem jak młody Bóg. A zmęczeniem takim, że wyspałem się, wstaję rano i mówię, Jezus Maria, mi się nie chce. Czemu się tak dzieje? To jest zjawisko wielopoziomowe. Po pierwsze, nasza dieta. I nie będę teraz mówił o, że super dieta, będziesz jadł warzywa, bo to wszyscy wiecie. Chodzi po prostu o to, żeby dieta była zbilansowana. W tym odcinku nie będę mówił jedz brokuł, jedz to, jedz tamto. Po prostu chcę powiedzieć, żeby trzymać normalnie michę. Oczywiście to nie znaczy, że nie możesz od czasu do czasu zjeść czegoś śmieciowego żarcia. Możesz zjeść śmieciowe żarcie raz na jakiś czas, ale musisz też wiedzieć, że tak, cukry proste no nie służą tak naprawdę twojemu odpoczynkowi, bo szybko podskoczy ci cukier, a potem jebut spadnie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Tłuszcze są ok, ale tłuszcze z rybki, a nie tłuszcze z burgera albo z jakiejś kiepskiej pizzy. Ale od czasu do czasu można sobie zjeść. Jak już, to oczywiście warto wybrać, jak już to kebaba, jakiegoś dobrego, kraftowego burgera albo dobrą pizzę, a nie nażreć się nachosów albo innych chipsów. Bo to tylko sprawi, że twój organizm jeszcze gorzej będzie się czuł i jeszcze bardziej będzie zmęczony. Dodatkowo dojdzie do tego stan zapalny, a organizm naprawdę tak mocno kocha stan zapalny i bycie jeszcze bardziej zmęczonym, że szok. Druga rzecz to <clears throat> warto też zastanowić się nad swoim życiem. Żyjemy w czasach, w których naprawdę lecimy ostro po dwanaście godzin w pracy, plus jeszcze obowiązki domowe, siłownia. Nie mówię, zrezygnuj, zwolnij się, jedź Bieszczady, jedź, rób węgiel. Nie. Bardziej chodzi o to, że zastanowić się i znaleźć sobie czas dla siebie. Warto się udać do psychologa, jeśli nasze problemy są naprawdę poważne. Psycholog to nie jest szarlatan, który powie ci, a jesteś chory psychicznie, idź do wariatkowa. Jest to osoba, która tak naprawdę chce ci pomóc, wiadomo, <clears throat> za opłatą, ale może z tobą przepracować twoje problemy, które siedzą głęboko gdzieś tam w głowie i cię męczą, i cię duszą, dlaczego, dlatego się nie regenerujesz, nie wysypiasz, bo ktoś może powiedzieć, ale ja przecież śpię sześć, siedem, osiem godzin, ale pytanie, jak śpisz? Bo jeśli możesz spać nawet i dwanaście godzin, ale jak jesteś ciągle zestresowany, twoja faza głębokiego snu nie istnieje, to się śpisz, ale nie wysypiasz. Inna rzecz, to niezależnie czy jesteś religijny, niereligijny, jesteś katolikiem, muzułmaninem, wolisz filozofię zen, którą często polecam, jeśli ktoś jest niereligijny, to warto też uduchowić się. Oczywiście teraz mnóstwo osób powie, ultrareligijna osoba. Nie, nie jestem ultrareligijną osobą, ale badania naukowe wielu psychologów mówi o tym, że jeśli masz jakąś tam religijną e, zajawkę, typu idziesz do kościoła, idziesz się pomodlić, idziesz pomyśleć, idziesz pomedytować, twój czerep odpoczywa. I jeszcze jedna ważna rzecz, to od czasu do czasu zrób sobie spa. Spa nie jest tylko i wyłącznie dla damulek po czterdziestce, po pięćdziesiątce, które robią sobie botoks. Spa to też jest odnowa biologiczna. Idź do, na saunę, idź na masaże. Jeśli coś poważniejszego się stało, udaj się do lekarza na fizjoterapię. Może warto pomyśleć o jakiejś krioterapii, terapii tlenem. Nie reklamuję teraz nic, po prostu rzucam myśli, rzeczy, które pomogą Ci w regeneracji. I najważniejsze, <clears throat> znajdź złoty środek. Ważne jest zarabianie pieniędzy, ale żyjemy w czasach, w których każdy by chciał mieć tych pieniędzy jak najwięcej, żeby pokazać sąsiadowi, że twój Passat jest kurwa lepszy niż jego Passat. A prawda jest taka, że warto po prostu żyć z rozsądkiem. Jeśli robisz już czwartą dniówkę, bo stwierdzasz, że potem będziesz miał dzień wolny, to w taki, a nie inny sposób zajedziesz się fizycznie i psychicznie. Fizycznie da się jeszcze zregenerować odpowiednią dietą, suplementami, ale jeśli twoja psycha siądzie, to i ciało siądzie. Uczono mnie na różnych studiach, że człowiek to jest jedność duszy, ducha i ciała. Jeśli nie wierzysz w duszę, no to chociaż ducha, czyli psychę i soma, i ciała. Czyli jeśli zaniedbasz jedno albo drugie, no to jesteś w czarnej. A więc, podsumowując, jedz zdrowo. Zdrowo nie oznacza monotonnie. Wielokrotnie będę to powtarzał. Zdrowo to oznacza przyjemnie, jedzenie dużo warzyw, węglowodanów złożonych, a nie prostych typu walnę sobie monsterka z, z czystym cukrem. To jest znalezienie jakiegoś złotego środka, znalezienie jakiegoś hobby, które da nam radość. To jest często pójście do psychologa albo innego specjalisty. To jest czasami warto iść do lekarza i warto raz na jakiś czas zrobić sobie troszkę wolnego. Może to być nawet Netflix, tylko pamiętaj o tym, że to nie ma być na zasadzie takie, że ty mówisz, muszę sobie odpocząć i cały dzień oglądasz Netflixa, leżysz, nic nie robisz i żresz chipsy. Możesz sobie na przykład godzinkę obejrzeć Netflixa, idź na spacer, przewietrz umysł, przewietrz ciało, ruch, no, zwykły ruch jest zdrowy. Jeśli będziesz chciał po maratonie cztery dni, po osiem godzin iść na siłownię i walczyć jak Ronnie Coleman, <coughs> Przepraszam, to Ci nie pomoże. To jeszcze bardziej zniszczy Twój organizm. Czy chodzenie na siłownię jest złe? Wręcz przeciwnie, jest to zbawienne, ale musisz też wiedzieć, że obciążasz swój organizm na tej siłowni, więc musisz też znaleźć sobie czas wolny. A więc żyjcie zdrowo, żyjcie z rozsądkiem, znajdźcie czas dla siebie, dla rodziny, dla przyjaciół. Jeśli wierzycie, to czas dla waszego bóstwa. Jeśli nie wierzycie, to też czas dla siebie w formie zen czy zastanowienia się nad samym sobą. Nie stresujcie się tyle, łatwo powiedzieć, nie stresujcie się, ale warto chociaż troszkę zrzucić na luz. Życie mamy jedno, chyba no, że wierzysz w reinkarnację, to życie masz wiele, ale i tak to życie masz jedno. Trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie obserwować. Linki do badań są pod tym filmikiem. Powodzenia w życiu. Cześć!